No siemanko, z tej strony Marcin, specjalista od bagien. W dzisiejszym odcinku przeczytam wam dwa his- dwie historyjki. Jedna jest wymyślona przeze mnie, a drugą <clears throat> napisałem na prośbę i polecenie moich ulubionych widzów. Serdecznie Was pozdrawiam, Kamil i Szymon. Oto pierwsza. Najpierw moja. Jest godzina osiemnasta. O tej porze wieczornej Pinokio wybrał się rowerem do lasu. Wjechał w jego głąb. Nikt jeszcze nie był w nim, ponieważ chodzą plotki, że w nim giną ludzie. Jedna osoba była nieświadomie, jedna osoba była nieświadomie wlazła do bagna i się utopiła. W lesie jest też gigantyczna roślina mięsożerna oraz dość spore mrowisko. Pinokio zatrzymał się w owym lesie i nie wiedząc, że to jest mrowisko, usiadł na nim. Rozgląda się po drugiej stronie. Zauważył bagno. Zastanawiała się, czy podejść, czy nie. Był tak zajęty oglądaniem się na bagna, że nie zauważył, jak obsiadły go mrówki. Pokry, pokryły mu nogi. Pinokio chciał je zrzucić z siebie. Nagle usłyszał mlaskanie. Spojrzał się w dół i zauważył, że mrówki wciągają go do dziury. Jego ciało zostało wciągnięte, stała mu tylko głowa. Wreszcie Pinokio wpadł do środka mrowiska. W nim wszystkie mrówki zjadają go, mlaskając przy tym. I tak kolejna osoba zginęła w tym lesie. Mrówki tak zjadły całe ciało Pinokia, że po nim zostały same kości. To pierwsza historyjka. Teraz druga od ulubionych widzów. I napisałem ją yy, trochę z wulgaryzmem, bo nie miałem pomysłu, ale kolega Szymon mi pomógł. Pinokio wybrał się na rower po lesie. Pojechał do lasu, gdzie nikt nie chodzi tam. Myślał, że tam nikogo nie będzie. Chciał być sam w tym lesie. W tym lesie jest gigantyczne mrowisko z mięsożernymi mrówkami. Wjeżdża do lasu i zauważył stojących przy mrowisku Kamila i Szymona. Zauważyli go.
Pinokio chciał odjechać, lecz zauważył, że nie ma powietrza. Ma przebitą oponę. Chłopaki się w niego śmieją. Spierdalaj stąd, ty pierdolona gnido. Bezgu- bezmózgowcu obsrany. Nie słyszałeś? Spierdalaj stąd. Nie mam powietrza. Podchodzą do niego i go pchają w stronę mrowiska. Nigdzie nie pójdziesz, pojebany obsrańcu śmierdzący. Przestańcie mnie wyzywać. Zamknij mordę, frajerze z chujem w dupie. Ha, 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 ha. Ty śmierdzielu śmierdzący gównem i śledziami. Pinokio zaczął płakać. Zaczął też nagrywać. Kamil zabrał mu telefon. Co nas chuju śmierdzący gównem nagrywasz? Pierdolić ci śledziu? Szymon podchodzi do niego, łapie go i razem z Kamilem pchają go na mrowisko. Nie, zostawcie mnie! Morda jebany śledziu. Pchnęli go z całej siły, aż Pinokio usiadł na mrowisko. Jak się siedzi na mrowisku, pojebie śmierdzący gównem? Bezmózgowcu psrany, dupa ci śmierdzi. Pinokio patrzy się cały czas na chłopaków. Kamil zauważa mrówki, które wyszły z domu i obsiadły Pinokia. Nie gap się na nas, jebańcu śmierdzący gównem. Tak jebie od ciebie, że mrówki ciebie obsiadły wszystkie. Nagle mrówki wciągają Pinokia do swojego domu. Pomocy! Już po tobie, śmierdzielu śmierdzący gównem i śledziami. Wjebią ciebie w całości. Nie! Żegnaj, downie upośledzony, jebany śledziu. Mrówki, mrówki wciągnęły go do dziury. Wystaje mu tylko głowa. Kamil z Szymonem patrzą się na to widowisko. Smacznego, mrowi, mróweczki. Zajebiste macie żarcie, jebanego śmierdziela śmierdzącym chujem i gównem. Na wskutek wystającej głowy mrówki weszły mu na głowę. Na głowę. Wreszcie wpadł do środka. W środku zjadają jego ciało wszystkie mrówki. Zostały po nim same kości. Kamil z Szymonem śmieją się. W końcu pozbyliśmy się tego śmierdzącego chuja. Nie będzie tak jebało od niego. Wrócili do domu i zagrali w grę Lola. Dziękuję Państwu za, obej- za wysłuchanie i obejrzenie historyjek. Ja się z Wami żegnam. Cześć!